Cześć wszystkim, witamy w Papa's Hotdoggeria HD. Dzisiaj dzień kolejny to 44. Zaczniemy sobie od wyboru Chili Polka. No. Pamiętam, jak to odblokowałem, to zwróciłem uwagę, że to jest polska nazwa w drugim wyrazie. Dobra. Tutaj mamy do kupienia... W sumie nie będziemy kupować żadnych świątecznych rzeczy, bo zaraz nam się Commodcon kończy. Na następne święto sobie coś kupimy. Na następnego holidayka. Dzisiaj nikt nawet nie przyszedł, bo klienci tylko z rankiem przychodzą. Tylko z rankiem. No. Tutaj paróweczka zwykła. Okej. I dzisiaj spróbujemy zrobić tą naklejkę pod tytułem trzech klientów tańczących w jednym momencie. Musiałoby trzech klientów się po tamtej stronie znaleźć. O tutaj. No, gumy możesz rzucić, nie? Tylko by musieli wszyscy tańczyć. No Taylor nie będzie tańczył, bo on jest naszym pracownikiem. Więc trzeba będzie poczekać jeszcze na trzeciego i czwartego klienta. Więc w tym czasie możemy sobie robić te hot dogi dla nich. Ewentualnie wydać Igiemu, bo i tak tańczyć nie będzie. Igiemu można wydać. A tą następną trójkę po prostu zostawimy tutaj, żeby, no właśnie, żeby sobie tańczyli. Żeby tę naklejkę zrobić, to musi trzech w jednym momencie tańczyć. Zrobimy Igiemu. Tylko ze względu na tamtą naklejkę. Okej. I co mogę zrobić sobie w ten sposób? A, tu medium jest, a miało być L. I to nie ten pop... Nie, no to jest popcorn ten, co trzeba, okej. Jest profesor. Z tego, co kojarzę, to on chyba zamawiał tą parówkę. Z klasycznej hot dogerii to pamiętałem. Okej. Drugie zamówienie może już iść.
No nie, nie ma perfekta, ale nie jest jakoś najgorzej. Pospadało mi na boki, ale nie ma obniżonego wyniku. Okej. Dalej nie ma klienta. Jak na razie to naklejka za rzucie gum przez dwie osoby została zrobiona. Chociaż takiej naklejki nie ma. I to se tu musi stać. W zasadzie no, oni żują gumę, bo też są gumy, nie? W lokalu. Jakby gum nie było, to nie mieliby nic innego do roboty, tylko by tańczyli. Okej, dwie osoby tańczą. Jakie tu jest? Jest to. Wsadź parówę. Czekam na jeszcze jednego klienta. Jest trzeci, czwarty, jeszcze piąty, szósty, siódmy przyjdzie. Papryczek szukałem. Chyba że teraz naklejka mi wyskoczy. Nie. Naklejka za rzucie gumy przez trzy osoby nam wyskoczyła. Chociaż takiej nie ma, nie? Oliwia jakby jeszcze tańczyła. Teraz tylko Gotcze nie tańczy. Wszyscy żują. Trzeba po prostu wyczekać moment, aż oni będą tańczyć. Okej, skończmy to. To ma iść do zwykłej buły. Nałożymy do tego tych składników. Tak, no. Są trzy? Nie, są dwa. Okej, to jest to. Tylko że to nie ten numerek zamówienia. Kawą się pijesz. Miło. Czyli Polkę zamówiłaś. No. Teraz czyli Polki dwie. No i zrobione. Czyli pierwsze zamówienie mogę wydać, ale gdzie ono jest? Tutaj. Trochę może mi tutaj uciec? No właśnie. No. Kosztem naklejki, tak. Kosztem naklejki mogą uciekać punkty.
Okej, kolejne. I teraz czwóreczka. Teraz może jakieś jeszcze perfekty nam wyjdą. No tutaj może nie, ale przy tych jeszcze trzech, czterech innych zamówieniach perfekty mogą wyjść. Mogą wyjść jak najbardziej. A jak tam tutaj gotowa? <clears throat> No jest perfekt. Perfekcior. Dawaj mi tu. Jeden, drugi. Kabanos. Drugiego kabanosa damy do mata. Nałożymy, przyspieszymy. Okej. Trochę te przyspieszacze trzeba wykorzystać, bo one są prawie niewykorzystywalne. Jest Berta, ona chyba chciała tą parówę. Albo tą. Tutaj jest ta bułka, bo widać na obrazku, którą chciałaś. No, odpowiedź B. Odpowiedź B chcę. Odpowiedź A to była ciemna, odpowiedź B to była ta. Więc ja to mogę wyrzucić. Mi to już niepotrzebne. Za to potrzebne mi jest nałożenie do ciebie. Soku nie nałożę, bo musiałem wyrzucić. Ale jeszcze popcorn. Widać, że to jest ten. I jak to wygląda, jak to zamówienie wygląda? Fasolka, frytki i pomidory. Pierwsze zamówienie specjalne, gdzie pomidorki będę nakładał. Jest zamówienie z paprykami, a z pomidorami jeszcze nie nakładałem takiego. Nie pamiętam, żeby takie było. No, wydaj to. I co? Perfekt. I co? I teraz mi się przepali paruwa, nie? Przegrzeje mi się? Czy nie? Oczywiście, że się przegrzeje. Jednak jak się samemu nie zajrzy, no to ci zadzwonię w nieodpowiednim momencie. A, i tutaj bez pomidorów dałem. To będzie bez pomidorków. Pomidorków tu nie ma. Mat. Perfekta nie da. 50%, nie? Tyle punktów poleciało nam za brak pomidorów. To tylko 3 pomidorki, nie? A 50% wyszło. Okej.
To jest tutaj. Jeszcze 2 dni najprawdopodobniej potrwa nam ten kosmiczny holiday. 2 dni przynajmniej, jak nie 3. Raczej 2. Okej. No i perfekcyjnie kończymy ten odcinek i dzień 44. 97%. 1108 punktów brakło. Bez piątej rangi tak bity. Okej, kręcenie tymi rynienkami to jest nasze zadanie teraz. Mam wrażenie, czy te gwiazdki są nierówno. Nie, jest okej. Jest 7 gwiazdek? Jest. Mamy 7. tydzień. 7 gwiazdek powinno być wszędzie. Jak gdzieś nie będzie 7. gwiazdki, to trzeba będzie dorobić. Okej. Papa's Hotdoggeria HD, odcinek kolejny dobiegł końca. Do zobaczenia w następnych. Cześć.